Dostępnością silnika Zetora to pewnie zamontowali silnik z czterdziestki i też działa. No mówię, no fajne rozwiązanie tej adaptacji, ale to ktoś profesjonalnie do tego podszedł, bo tu jest felc mocujący i śruby pasują, wszystko. Także i rozrusznik wchodzi na koło tak jak trzeba, bo to jest z sześćdziesiątki, ale widzicie? Koło jest uszkodzone. Wy, wyrąbało zęby. Równanie w sześćdziesiątce. Mamy sześćdziesiątki też wychodzi oś, jest mocniejszy korpus, jest więcej, bardziej rozstawiony, ale mamy zwolnicę, która jest napędzana tam małą zębatką, napędzamy dużą zębatką i z tej dużej zębatki wychodzi pół ośka do napędu tylnego, yy, no, do napędu koła. A tutaj jednak musi być dużo mocniejsza, bardziej zbudowana skrzynia, żeby bezpośrednio na dyferencjał oddawało już tą moc docelową. No, powiem, że technika się bardzo mocno różni od naszej. No, jak się komuś filmik podobał yy, z ściągnika przeszczepu składanego z czego popadło, bo mówię, trochę Ursusa, trochę Zetora. Popatrzcie, jakie jest rozwiązanie mostu. Oś bezpośrednio ze skrzyni wychodzi. W skrzyni biegów tutaj w moście tylnym jest tylko dyferencjał i wychodzi napęd bezpośrednio na koła. Jakie ono musi mieć mocne przełożenie na skrzyni, że nie trzeba stosować zwolnicy, no nie? O, tu też tak samo widzicie? Jest bezpośrednia oś, która wchodzi w skrzynię biegów i na tym się zakończa cała impreza. A w sześćdziesiąt... Nie, ale to musicie zobaczyć. Adaptacja założona. Tutaj jest jakaś prowizorka, pospawane to. Mam nadzieję, że... A to jest ucięte. No to będzie problem. Będzie musiał ktoś sobie wymienić ten wałek. Prawdopodobnie. I tutaj na sprzęgiełko do Ursusa. Sprzęgło jest Ursusa dwustopniowe. Także no, nasi domowi y, konstruktorzy no, mieli duży, dużą fantazję, żeby to poskładać, zrobić i już. I to działało, wiecie? O. A coś dopasowali. Gitarka.
Co wam jeszcze więcej o tym mogę powiedzieć? Resztę chyba znacie się, niektórzy znają się, niektórzy się nie znają. Jakoś, jakąś historię sobie do tego dopiszecie. Także tak to wygląda. No nie wiem, co to za skrzynia, nie wiem. To jest pedał sprzęgła. Już teraz nie działa, nie wiem, do czego to jest. To chyba jakiś hamulec ręczny był, czy co? Z blokadą. To chyba jest hamulec ręczny, tak. To jest hamulec ręczny, on tutaj ma blokadę. Okładzina tam jest. Tu jest skrzynia. Nie wiem, co to jest, to chyba biegi polowe czy coś. Nie będę tego na siłę wciskał. I tu są chyba główne biegi, ale to jest w literze H chyba jak w trzydziestce. Nie mam pojęcia. Trzeba było odgrzewać tutaj. Tam mocowanie na akumulator pod spodem. I sobie taki patencik wymyślił, że podnosi do góry. O, wyłącznik masy tam był. A to co to za wynalazek jest? To też jest jakiś wynalazek. Ciortko wie, co to jest. Do czego to służyło. Na szczęście sześćdziesiątka nie jest tak skomplikowana. To do skrzyni wchodzi na ten pizdryk. Czy co jeszcze odkryłem takiego ciekawego? Ktoś wstawił świece żarowe. Może z Volkswagena dwójki. Nie wiem, nie, nie wnikam z, z jakiego to sam samochodu mogły być świece. Na kolektorze powietrznym dolotowym, żeby ogrzane powietrze w zimie trafiało yy, do silnika i łatwiejszy zapłon, żeby był. No, fajne rozwiązanie. No mówię, tu jakiś łebski konstruktor domowy działał. I to mi się podoba taka technologia. W warsztatach największe geniusze powstawali.
Czekaj, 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 bo zahaczyło tu opuść trochę.
Pas, pas zahaczył.
Trochę na dół. Nie spadło put.
O, do góry, do góry jeszcze, do góry, do góry!
Opada ci, opada podium.
Dobra.
Przewróci się.
Dobra, cudujcie.
Lecisz na bok tam, nie stój tam. Tam pilnuj, żeby się zmieścił tu. No. Daję, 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 daję.
Dobra, niech się spuszcza pomału.
Dobra, dobra, cofaj, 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 cofaj. Jeszcze, dawaj, dawaj, dawaj. Teraz trochę na dół. Trochę na dół. Jakbyś go mógł puścić do przodu, tak.
Szczęśliwy nabywca jest już zapakowane, jest zabezpieczony, gotowy do wyjazdu.
A ty, a tak, ta kolumna będzie pasować.
Pozdrawiam wszystkich, jak się podobało.